Zaczynaj.
Więc ja zaczynam.
Chcemy wykorzystać nasze doświadczenie w pracy z bliznami i podzielić się z Wami tą wiedzą.
W momencie gojenia e, następują różne e, reakcje, które powodują powstanie tej blizny.
Jeżeli nie przygotujemy blizny, musimy bardzo mocno panować nad kierunkiem pracy igły. Jeżeli wejdziemy pod złym kątem, momentalnie możemy wywołać migrację.
Na zdjęciu, na slajdzie teraz widzicie taką bliznę, która jest blizną tak zwaną przerostową, to znaczy, że ją widać i w dotyku ją czuć.
Te blizny pourazowe w obrębie brwi występują coraz częściej. No co będę mówiła bez ogródek. Ze względu na szkolenia jednodniowe.
Kondycja skóry po laserach często nie jest zbyt dobra. Często zdarza się, że skóra jest nadmiernie ścieniona. Taka skóra nie nadaje się do pigmentacji. Więc pierwsze to my musimy przygotować tę skórę, żeby ona troszeczkę zmieniła swoją jakość, żeby była lepsza jakościowo.
I to, co Sylwia mówiła, aby nie było ponownego ściągnięcia, potrzebna jest terapia blizny, czyli dodatkowy masaż i stymulacja blizny. Jest coś takiego jak pamięć blizny, to znaczy trochę wygląda to jak pamięć mięśni.
Najczęściej przy takiej delikatnej bliźnie wystarczą trzy do pięciu zabiegów. Natomiast no, przy martwicy to, to już jest właściwie taka żmudna robota i to trzeba się przygotować na długą, długą terapię blizny, żeby w ogóle
Całujemy, pozdrawiamy, życzymy cierpliwości, zdrowia fizycznego, jak i psychicznego po tym okresie czasu.